Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie błyskawiczne odnajdywanie kart z talii. Mam tutaj kart. Jest askier i piątka trefl. Te dwie karty umieszczane są gdzieś w talii. Jak ich w ciągu na przykład dwóch, trzech sekund odnaleźć te karty w ten sposób. Kładę jeszcze raz. Znów są. Tak się odnajduje karty talii. Teraz wyjaśnienie. Więc tak, trik ten można robić na kilka sposobów. O, przeważnie na dwa sposoby to się robi. Wyjaśnię najłatwiejszy. Ja zrobiłem najłatwiejszy, później powiem o trudniejszym. Więc łatwiejszy jest taki, że duplikaty są, robię duplikaty kart. Jest as, kier i piątka trefl, nie? As, kier i piątka trefl. Mogą być inne karty też, nie? To nie, nie ma znaczenia. I tak, kładę na wierzch, a te karty kładę gdzieś, obojętnie gdzie ktoś widz kładzie, czy ktoś tam kładzie, nie? Tutaj. I te z wierzchu karty w ten sposób ściągam. To trzeba zrobić szybko, żeby nikt nie zauważył, że one są z wierzchu i spod spodu wyciągane. W ten sposób trzeba to zrobić. W początku może się to trzy karty wyciągać, mogą wypadać karty, ale to trzeba troszkę poćwiczyć i to się da zrobić. Tak to wygląda. Oczywiście można zrobić też troszkę na inny sposób, bo ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale zabierz te karty, ja, ja dam ci swoje karty. Ja ty gdzieś w jakimś towarzystwie pokazujesz ten trik, to każdy widzi, że niesamowite rzeczy robisz, ale masz moje karty i zrób to bez... Bo ktoś może wiedzieć, że są jakieś, e, tak, tak się robi, nie? Czy tam taki dociekliwy widz. I powie, mam tu normalne karty, zwyczajne karty, nie ma żadnych duplikatów. I teraz wyciągnij sobie te karty. O, te dwie karty biorę. Zrób teraz.
Oczywiście nie wiem, jakie to są karty. Pokażę. I karty są wkładane też do środka. O. To jest taka karta, tutaj taka. Ale ktoś powie, daj, potasuję karty. No i co wtedy? Jeszcze będzie przekładał. I jak to zrobić teraz? Trzeba próbować, nie? Jeżeli to były te karty, to udało się. Jeżeli nie, no to nie udało się. Oczywiście jak to zrobić? Ten, ten drugi trik. Trzeba, e, jak ktoś potasuje karty, trzeba doprowadzić do tego, żeby te karty wybrane były na jedna pod spodem, druga na wierzchu oczywiście. No ale jak to zrobić, to już jest, może kiedyś zrobię taki osobny filmik, bo to były na dłuższa, no dłuższy filmik byłby, żeby to powiedzieć, jak, jak to trzeba zrobić. Żeby te karty znalazły, mimo że ktoś będzie tasował karty. Także ja nie muszę tasować kart. I te karty zawsze będę jedna na wierzchu, druga pod spodem będzie. I wtedy tak pokazuję. Więc wyciąga się tak mocno, się trzyma, później leciutko karty przy końcu już. Tak, o. Może być trzy karty czasami się wyciągnąć. Tak, teraz mnie w tej chwili. No cóż, jeżeli były jakieś pytania, chętnie odpowiem. Na dziś z mojej strony było to tyle. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się krótko. Cześć.